Siemano mordeczki, ja jestem właśnie po nagrywkach do Fame MMA na trailer. Mało spałem dzisiaj, bo wróciłem o 4:00. Podsyłacie mi różne filmiki tych kurwa atencyjnych kurew zwykłych. Więc podsumowując konferencję pierwszą Fame MMA 7, no zacznijmy od tego mefedroniarza z jeba, który pierdolił o coś tam o solówce czy coś. Dzisiaj na Instagramie wróciłem dopiero o 4:00 z Poznania, a z rana musiałem wstać na nagrywki tego trailera. No i wrzuciłem wam tam filmik, jak on pierdoli coś o tych solówkach. On tam biegał po całej konferencji, że ma mieć z Kasjuszem solówkę czy coś. Po to, żeby ktoś tam był i go uratował. No bo po co biegał? Ja nikomu nie mówiłem. To do mnie podchodzili, ty serio? No i podesłaliście mi, że coś tam pierdoli, że ja się obstrałem czy coś. <laughs> Wstawiłem wam na Instagrama filmik. On pokazuje wszystko, że ja się obstrałem w chuj tej kurwa solówki. Jest obok ekipa WK, więc by nawet miał obstawę, bo ekipa WK to są porządni goście, spokojni chłopacy. Na pewno jakby, nie wiem, coś się działo złego, to nawet by mu jeszcze pomogli, czy by mnie odciągnęli. I macie filmik na Instagramie, o 4:00 go dodałem, do 4:00 będzie, jak coś to go wstawię jeszcze raz, więc na Instagramie moim Don Kasjo macie filmik z tym zjebem, jak idę, mówię do niego, żeby wyszedł kurwa ze mną sam na sam, żebyśmy poszli sami, bez żadnych moich kumpli kurwa, tylko sami poszli, to go bym nakurwił, a on nic nie mówi, a nie chciałem wiedzieć w miejscu publicznym, żeby ta szmata potem kurwa jeszcze znowu na policję zadzwoniła, tak jak na tamten projekt kurwa zadzwonił, śmieć jebany. To tyle, no nie wiem kurwa, co tam kurwa się dzieje, że tak wszyscy się do mnie srają. Ale spoko, ja się dobrze czuję w ripostach. Ja używam głowy, nie kurwa kartki scenariusza, więc spoko, chociaż bardzo nie rozumiałem tego, że się ten kurwa z tą zbotoksowaną mordą i ustami, co botoks sobie wstrzykuje ta lalunia Barbie, się zestrała do mnie. No nie wiem, bo chwilę wcześniej podchodziłem do Popka, z Popkiem tam się witałem, to przywitałem się i z nimi i kurwa, przecież wtedy by mógł coś powiedzieć, kurwa, ta ślicznotka, ta Barbie z botoksem w ryju. By mogła coś wtedy do mnie powiedzieć, że coś kurwa do mnie ma, to na konferencji jak kamery, kurwa, dopiero się włączyły, to się sra. A tak to się kurwa normalnie wita. No ja naprawdę tych atencyjnych kurew no nie rozumiem. Jakby mieli coś kurwa, to czemu oni nigdy nic nie gadają z boku? Tylko jak kamery się włączą, albo na wywiadach jeszcze mówią, że nie, oni nie są tu dla fejmu, oni nie są tu dla hajsu, to <laughs> ja pierdolę ci, co tak gadają, to kurwa przeważnie jest na odwrót. Bo zobaczcie, ja nigdzie nigdy nie mówię tego, tego, tego. Ja jak coś kurwa powiem, to na pewno to zrobię, bo kurwa powiedziałem, że wszystkich rozpierdolę i rozpierdoliłem. Tak samo lupę kupę kurwa Powiedziałem, że rozjebie i go rozjebie. Więc teraz, jak już tylu się stra, to nie wiem, zacznę kurwa chyba po dwie walki na jednej gali podpisywać, bo nie zdążę kurwa ich przerobić. Bo naprawdę tylu ich się sra kurwa, że ja już nawet nie wiem, kiedy ich będę napierdalał, nie? No bo najbardziej mi zależy... A, i tak będzie, bo ja już nie mam czasu, kurwa, odpowiadać, tak jak wy mi podsyłacie te filmiki Najmana, kurwa, mefedroniarza, tego. No przecież ja, kurwa, mi nie zależy na opinii innych ludzi. Ja mam wąskie grono znajomych, mi wystarczy, kurwa. Ja nie jestem, kurwa, Najman, który usuwa, kurwa, komentarze. A, bo oglądałem Najmana, kurwa, teraz filmik, znaczy z Mateuszem Kaniowskim. Mateusz Kaniowski go tu trochę powyjaśniał, chociaż i tak delikatnie, jak na Mateusza Kaniowskiego go porobił. I widzę tutaj dużo ludzi. A, na wczoraj pod jego tym filmikiem, znaczy dzisiaj, bo dzisiaj wróciłem z Poznania o 4 i tam podsyłaliście, to obejrzałem sobie te jego kurwa wypociny i fajny komentarz taki zescreenowałem, też na Instagrama wrzucę. Tam jest idealnie, kurwa, wyjaśnione to, co bym chciał wam przekazać, ale nie chce mi się, kurwa, mówić, bo jak ja bym miał każdemu odpowiadać, który chce ze mną walczyć, to naprawdę ja bym, kurwa, czasu nie miał na nic, kurwa, a ja lubię inne rzeczy robić. I co do Najmana, kurwa, naprawdę. Przeczytam wam teraz komentarz pod Mateusza Kaniowskim filmikiem. A Najman w swoim stylu u siebie na kanale błyskawicznie usuwa nieprzychylne komentarze. To dopiero trzeba mieć słabą psychikę i robić wokół siebie pozytywny odbiór, nadzorując to, co tam się pisze. Kasjo ma rację, wszyscy do niego szczekają, a jeśli przychodzi co do czego, to się chowają za ochroną albo kolegami. I tu ogólnie jest wiele komentarzy. Naprawdę, ten Najman, kurwa, usuwa manipulacyjne, kurwa, te teksty wali, ale to tylko do tych dzieci. Te dzieci i tak wyrosną i w końcu zrozumieją, że ty jesteś totalnym debilem. Mi nie zależy, na mnie mogą pisać, tak jak Norman Pałka, kurwa, mnie wyzwał. Zobaczcie, kolejny mnie wyzwał, a ktoś tam pisze, że ja niby wyzywam. No nie, mi, kurwa, nie zależy. Tak samo ta, kurwa, Barbie z botoksem w ryju, kurwa. Przecież się zestrał, kurwa, ja nawet nie wiedziałem o jego istnieniu, kurwa. Ja pierdolę, no. Naprawdę. I o tutaj, o też jest fajny komentarz. Reszta pajaców, każdy pcha się po hajs, bo z Kasjo więcej dostaną i bardziej będą rozpoznawalni. Chujowo to wygląda, bo Kasjo nikomu nic udowadniać nie musi. Dokładnie, ja nic nie potrzebuję nawet. Najbardziej wkurwający jest reżyser Marcin Najman, który przed przyjściem do Fame MMA każdy go opluwał, ale widzę, że wystarczyło wygrana z bonusem, by to zmienić. I każdy młody dzieciak łyka jak pelikan, nie pamięta, czym jest Najman dla Polski. Pozdro dla kumatych. Pozdrawiam.
No i tak to ja bym się zgodził z tymi słowami. W ogóle wczoraj widziałem ten komentarz, wrzucę go na Instagrama, sobie zobaczycie filmik z mefedroniarzem. Tam będziecie mieli całą odpowiedź na ten jego wywód, kurwa, co, że ja się niby boję solówki. To tam macie filmik w tym filmiku, jak ktoś nie zrozumie, kto tu, kurwa, obsrał gacie kolejny raz, to jest, kurwa, debilem, ale mi nie zależy, może, kurwa, wyzywać mnie czy coś, bo ja nie jestem, kurwa, ziomkiem, który, kurwa, będzie usuwał pod postami czy pod YouTube'em, pod moimi filmikami jakieś komentarze. Mi nie zależy, ja mam bardzo wąskie grono i mi wystarczy. Ja nie potrzebuję, kurwa, udowadniać nikomu nic. A te kurwy, ja już ich nie zliczę, ale wiemy, że mefedroniarz, Bamber Augustyniak, o, na Fame MMA 7 najbardziej mi zależało, kurwa, na Bambrze w MMA i na Augustyniaku. Ten, kurwa, piłkarzyk z Ekstraklasy, który mnie wyzywał, kolejny, kurwa. Wyzywa, ale jak włodarze do niego zadzwonili, żeby podpisać kontrakt, to ni chuja obstrał. Bamber w necie pierdoli, ale tak, jak dzwonią do niego włodarze, to mówi, że z kolankiem coś ma. Więc kurwy jebane, szmaciarze pierdolone, wszystkie te, kurwa, mefedroniarze, Bambry, Augustyniaki, Najman, Lupa, ten z botoksem, kurwa, Norman Pałka, do niego zaraz przejdziemy, kurwa. Jeszcze tam Malczyński słyszałem, że się też, kurwa, jakąś walkę, no kurwa, i jeszcze pewnie wielu innych jest. Ja na kolejne gale będę podpisywał po dwóch, żeby ich zdążyć, kurwa, wyjaśnić wszystkich. A wracając do tych, czyli najpierw ogólnie teraz będę się skupiał już na tych, co podpiszą walki. Jak będą, kurwa, pierdolili, potem zmieniali coś, kurwa, to będę miał już to w chuju, bo ja już nie mam czasu. Jak ktoś tam, kurwa, nie zna pomysłu na siebie, kurwa, czy coś mu w scenariuszu nie wyszło, co sobie ułożył, kurwa, na konferencję, to rzuca jakimiś rękawicami, czy ten, kurwa, Lupa rzuca rękawicami, coś tam wymyśla, kurwa, a czekałem na kontrakt podpisanie chyba, kurwa, 2 miesiące, potem Najman, kurwa, podpisał kolejny podpisał w boksie, jeszcze poszedłem na jego, kurwa, warunki, żeby to było w rękawicach MMA, jest, a pierdoli o MMA, a jak, kurwa, wychodzi, gdzie miał kawałeczek do mnie zza rogu, ja 3 razy większy dystans miałem, a prawie byłem przy nim, to sra, jak kurwa, jakby ojciec powiedział, wracaj, wracaj do ławki, wraca posłusznie, kurwa, ty zjebie jebany. Także tak, Fame MMA 7 rozpierdalam Lupę, Fame MMA 8 rozpierdalam Najmana i ogólnie teraz będę tylko, kurwa, gadał z tymi, co mają podpisane kontrakty i jak będą coś tam potem wymyśleć, kurwa, a zgódź się na to, a na to, na to, jak już podpisali, taka walka będzie, więc Lupa K1, kurwa, to co chciałeś, debilu jebany, będziesz rozjebany Fame MMA 7, Fame MMA 8 będzie Najman rozjebany w tych rękawicach, w których chciał, w boksie do MMA.
i Fame MMA 9. Mam nadzieję, że Norman Pałka to, co powiedział, bo to kolejne ludzie tam piszą, że kurwa, widziałem sobie kilka komentarzy, bo ogólnie nie chce mi się śledzić tych komentarzy, ale są czasem tam najbardziej polajkowane i tam było negatywnie o mnie, ale był najbardziej polajkowany, więc większość się zgadza z tym, okej, super, każdy ma wolność słowa, więc ja was tylko zapewniam, że Norman Pałka, jeżeli to nie jest kolejny zjeb, tak jak ci niektórzy, żeby krzyknąć, aby kurwa trochę kurwa dostać lajków czy rozgłosu, bo wiedzą, że kurwa jak Don Kasjo zaczepią, to będzie największy rozgłos, to Norman Pałka, jak tak wszędzie widzę na swoich social mediach, wypisujesz, że mnie rozjebiesz w boksie i to sam ty mnie wyzwałeś, więc ja ci oficjalnie mówię, przyjmuję te kurwa twoje wyzwanie na Fame MMA 9, a jeszcze dodatkowo ci powiem, wam, w sumie wam, bo wy twierdzicie, że on kurwa mnie przejedzie się, bo to jest gwiazda UFC i gdzie kurwa, no to ja mu pokażę, jak gwiazda Fame MMA, kurwa, jedyny niepokonany kurwa, rozpierdoli gwiazdę UFC Normana Pałkę. Rozpierdolę go w tym boksie, w którym powiedział zajebiście. Uwielbiam i od razu wam dodam dla was, że jeżeli to nie są jego puste słowa, aby kurwa tam zyskać lajki i kurwa komentarze, bo widziałem, że tam w chwilę mu wyjebało ponad 500 komentarzy, więc możliwe, że po to to zrobił tak jak kurwa większość, to jeżeli będziesz kurwa trzymał się tych słów i nie będzie to kolejny zjeb, który tylko krzyczy, ale jak przychodzi co do czego, to nie podpisuje kontraktu, tak jak Mefedroniarz kurwa miał szansę kurwa dwukrotnie, ale pierdolić pierdoli, więc jebać tych zjebów. Więc Norman Pałka, jeżeli ty kurwa i do was ludzie, którzy twierdzą, że nie mam podjazdu do Normana Pałki, że jestem kurwa zbyt, że pokora by mi się przydała, no to zapraszam kurwa, ja nigdy nie będę, bo ja po prostu kurwa wiem, że go rozpierdolę. Chuj mnie to obchodzi, co wy myślicie, że on jest zawodowiec z UFC, to mnie kurwa rozjebie, no to wam pokażę, jak Don Kasjo Król go rozpierdala i was od razu wam mówię, że to nie są puste słowa, a jeżeli kurwa są, to jeżeli kurwa Norman Pałka dotrzyma tych swoich słów, a nie to będzie pierdolenie, to jeżeli podpisze kontrakt w boksie na Fame MMA 9, to ja znikam kurwa, znikam z internetu, jeżeli on mnie pokona, bo ja jestem kurwa w 100% przekonany, że go rozpierdolę w tym boksie. W tym, w czym mnie wyzwał. Więc Norman Pałka, ja przyjmuję, zapraszam cię, rozkurwię jak kurwa zwykłą rudą irlandzką kurwę. Także zapraszam i tyle w temacie. I tak jak mówię, jak będą mieli podpisany kontrakt, to będę z nimi gadał. Jak nie, to niech wypierdalają te śmieci atencyjne jebane, co pierdolą inaczej. I tyle w temacie, podsumowując Fame MMA, pierwszą konferencję Fame MMA 7. Ja za niedługo Znikam na program, już nie będę trenował, więc lupę kupę rozpierdalam w tym K1, potem Najmana w boksie do MMA w rękawicach, potem mam nadzieję, że Norman Pałka i potem będę podpisywał kontrakty już tylko po dwóch rywali, bo muszę się wyrobić, kurwa, z czasem, a nie chce mi się tak długo, kurwa, <clears throat> napierdalać, pomimo że może ciężko nie trenuję na te walki z tymi ogórkami, z których bym mógł już sobie w sumie mizerię zrobić. Ale nie będzie mi się chciało, będę wolał leżeć, kurwa, na Hawajach. I tyle. Więc trzymajcie się i tyle. Ja zawsze pozytywny, pomimo że niektórzy widzą tylko galę i konferencję Fame MMA i myślą inaczej, ale kumaci, zjarzą. Ja jestem sobą, nie potrzebuję, wiecie, żeby mnie ktoś lubił czy coś. Jak kuma, to kuma, jak nie, to nie. W dupie mam to, naprawdę. Ja jestem indywidualistą, większość czasu spędzam i tak sam, ale mi jest zajebiście, czuję się fajnie, fajnie po prostu. Dużo analiz sobie robię i idę do przodu, więc nie zmienię po prostu się, bo mi to nie jest potrzebne. Dzięki temu eliminuję bardzo dużo fałszywych ludzi z mojego otoczenia przez to, jaki jestem. I z tym mi jest dobrze. Trzymajcie się do następnej konferencji. Pewnie jeszcze się zobaczymy na face to face z Lupą Kupą. Ja będę akurat w programie, ale pewnie ekipa ze mną podjedzie na face to face, więc zobaczymy się w połowie sierpnia na face to face z Lupą. Trzymajcie się, piona, hej i do następnej konferencji. Elo!